Siemano, dzisiaj będziemy mieć oto tego gościa. Będziemy robić sobie zadania. Nie gapcie się to, że mam więcej monet od was, bo mam ich 10 095. Więc mogę sobie wydać w sklepie, mam coś takiego. Coś takiego. Mam gadżet do Low, Star Power do Franka i gadżet do Mortisa. Więc bym mógł sobie kupić gadżet, ale nie chcę sobie wydać tych monet. Chcę mieć 20 095. Więc na tym gościu się jeszcze zastanawiam. Czy go mieć, czy go dzisiaj zdobyć? Oczywiście to będzie wasza sprawa. Więc jeśli chcecie, żeby było więcej takich odcinków, jakbym na przykład polował na Byrona, albo na przykład jakbym polował na Spike'a, albo na Sandy, no to bardzo dziękuję. Albo na Kiełka. Daj. Bo jeszcze tutaj jest megabox, widać. I w tych megaboxach jeszcze jedna postać może mi wylecieć. Więc to może być Byron,
Potential satisfaction guaranteed.
Pan P albo Kiełek. Bo na legendzie to w sumie jest mała szansa. Bo przecież wczoraj zdobyliśmy Amber. To dzisiaj zdobędziemy oto tego gościa. Albo w sumie macie rację. Będzie jakiś nowy. Głosujcie na Spike'a, na Kruka i na Sandy. No moja pierwsza to by mógł być Spike, bo ja bardzo lubię Spike'a, ale z drugiej strony to on ma bardzo mało żyć. Ale w sumie fajny. Wypróbowanie to jest gdzie indziej. O, akurat na duo. Jeszcze ulecz Poco to by było. To tak, bierzemy se Poco. I gramy se. Akurat to są za 200 żetonów, bo będę miał wtedy 200, ale więcej niż 200. Dlaczego w takim miejscu? Zawsze tutaj była na skrzynia. O ty! O ty! Mamy wygrać 2, 3 razy i się uleczyć. No ty! Zabiliśmy mojego fanka. A jak ze mną grał ten nowy kiełek? Bo w sumie mam na takim trudniejszym levele. Tutaj mam już więcej postaci. I rzadziej się zdobywa. A nie przez wczoraj zdobyliśmy Amber.
To mi będzie brakowało 6 postaci wtedy, jak będę miał pułkownika. Jej! Kto go zabił? Droga twoja śmierć. Więc się boję wziąć tego cubesa. Ulecz! Ulecz! Taką... No wiem, że zaraz skoczy. Zginąłem. Przez lag. No chociaż mogę się uleczyć trochę. Ale się uleczyłem 6494. Okej, chodź, kiełek. Druga razem runda. Jest kozacka. Będzie kozacka. Właśnie nie wiem, jak to będzie. Kiś. Tak szybko. No rozwalaj tą skrzynię, boisz się? Dobra. Nie będę z tobą zadzierać. Rób se co chcesz, nie rozwalaj tej skrzynki, ale chociaż się rozwaliłeś. Jakoś odwag. Odwag. Ale mam lagi. Ale tu agent? A w sumie dawno nie było nowego skina do pana P. Więc ku za k. Ale mam głupie lagi. To że w ogóle wydałem tego ulta.
Still friends.
W polu siłowym się cykam. Nie no! To jest niemożliwe. Tak! Chcę jeszcze z tym kiełkiem być. To mój przyjaciel od 3 rund. Otóż przez 2 rund. Małe lagi. O. I kto w końcu wziął tego klupsa? Ja czy kiełek? O, leczymy się.
Nie mogę niestety z tobą walczyć. Rick!
Like whatever.
Okej, ze mną to nie zadzieraj, bo się z tobą zaraz zgrzeję. Tym biciem. W ostatniej chwili. No nie! Tylko mogę się akurat uleczyć. Więc chyba myślę, że jedno zadanie to wystarczy nam na dziś.
Let's get this party started.
Może nam starczyć. Ale nie wiem, czy nam starczy. W końcu widać, że 200. Okej. No! Okej, widzowie. O, zrobię to zaraz. Przez te głupie lagi ginę. To jest chyba dzisiaj ostatnia runda, kto za Dynamike. Myślałem, że jakaś nieznajoma postać. O. Już to się już biją? Okej. Okej. Więc elo. No to Penny. Penny jest najgorszą postacią na świecie. Ever, ever. Ale dzisiaj zdobędziemy go. Trzeba mieć.
To działa, wielkie starcie. Mamy razem 11 cubesów. Tutaj.
Power chord! Wow, dude!
Oki, lagi przegięcia. O nie. Ej, jak? Jak? Okej, sprawdzimy. Na pewno. Mamy to, widzowie. Najbardziej stresująca rzecz to ta postać. To trzeba sobie to najpierw. 6. W takich sytuacjach 6. 8 do Colette. Tutaj mam silne. Jestem bardzo gotowy. Nie tak bardzo. 12 do Low. To jest najbardziej stresująca rzecz. A najbardziej to wszystkie nie. 23 do Leona. 36 do Edgar. I świecąca rzecz. 41 do Amber. Ej, on był w sklepie. Akurat to. I bonus podwajczy. I uwaga. 3, 2, 1. Muszę się upewnić, czy wszystkie zostawili subskrypcję łapeczce. Nie. Dlatego dzisiaj nie wkliknę. Jakie to jest stresujące. Tak. Mamy piąty chromatyk z kolei. Mamy to. Za ile? Czekaj, wygraj! 1000! Ej, to w sumie długo dni. To nie będzie na nowym karnecie, no nie. Tutaj jest 54 dni, 54 dni. Ale mamy nową postać.
Have much fear, Mortis is here.
Co to? Polowanie. I tak, w kolejnym odcinku grałem wszystkimi chromatykami. Po prostu świetnie. Pierwsza ranga. Pułkownik Ruffs.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
No to miłe rzeczy się tutaj dzieją. O, i pierwsza emotka. Tutaj. No, dzień dobry. Pa. Pa! Pa!